Siema, witam was w GeoGuessrze. Zaczynamy sobie już pierwszą gierkę, gramy z panem z Włoch, machamy na przywitanie i zaraz się przekonamy, gdzie się znajdujemy, co nam przyjdzie zwiedzać w dniu dzisiejszym. A więc tak, ruch widzimy prawostronny, czy widzimy coś więcej poza ruchem? No niestety nie, żółte pasy. Ja bym powiedział, że to może być Ameryka Południowa, tylko jaki kraj w tej Ameryce? A może nie południowa, a środkowa? Może to będzie Meksyk? Nie wiem, spróbujmy sobie tak strzelić. Może a nuż się okaże to prawdą. Ale zaraz się dowiemy, za 8 sekund maksymalnie. Jeszcze tak sobie patrzę, czy coś tu nam mogło podpowiedzieć, ale raczej nie widzę, żeby nam tu coś chciało podpowiedzieć bardziej. No niestety nie był to Meksyk, był to Ekwador czy Kolumbia? Ekwador, ale byliśmy dużo bliżej od przeciwnika, bo przeciwnik stwierdził, że to jest Azja. Więc bardzo ładnie dla nas, a my idziemy już do rundy numer 2 i w niej będziemy się znajdowali w... Czyżby to znowu była Ameryka Południowa? Tak, to będzie Ameryka Południowa znowu. I będzie to Peru. Tylko gdzie w tym Peru? Czy to będzie bliżej Limy? Nie wiem, spróbujmy sobie tak odpowiedzieć. Tutaj mam takiego małego przeszkadzacza dzisiaj, mojego kota Fabia, i tutaj mi wskakuje na biurko i chce razem ze mną odpowiadać, gdzie się znajdujemy. Ale nie wiem, czy by nam podpowiadał dobrze, czy nie za dobrze. A my niestety w stolicy nie byliśmy i daliśmy dokładnie taką samą odpowiedź jak przeciwnik. I idziemy już sobie do rundy numer 3. A w rundzie trzeciej ja bym powiedział, że się znajdujemy gdzieś, gdzie jest ruch prawostronny. Domostwa by mi wskazywały, nie wiem dlaczego, tak trochę mi się kojarzą z Rosją, takie budynki. Może nie z Rosją, a z dawnym Związkiem Radzieckim. Przeciwnik odpowiada, a my byśmy sobie, czekajcie, czy coś widzimy? No nie za bardzo. Nie, może byśmy spróbowali z Kazachstanem? Nie wiem, zgadujemy. Okej, była to Mongolia, blisko stolicy Ulan Batoru, a przeciwnik odpowiedział Afryka. Ale powiem wam szczerze, że też tak na początku przez sekundę pomyślałem o Afryce, ale te domostwa trochę nie pasowały. No a teraz widzimy, że jesteśmy we Francji, nie? Proste. Ale gdzie my jesteśmy tak naprawdę? Czy to będzie Afryka? To taki jakby trochę Chile mi przypomina i to by pasowało do Ameryki Południowej i nawet do Chile, tylko czy ta Francja mi pasuje do Ameryki Południowej, to już nie za bardzo. Damy sobie Chile gdzieś tutaj. Okej, byliśmy na samej północy Chile.
Znowu jesteśmy troszeczkę bliżej niż przeciwnik. No ale niestety no, takimi odpowiedziami nie wygramy gry. Musimy być u celu, a nie tak daleko. A teraz ja bym powiedział, że to jest Ameryka Południowa. Widzimy krzyż na znaku, czyli to będzie Brazylia albo Kolumbia. I to mi się trochę z Kolumbią kojarzy. Kiedyś oglądałem odcinek The Grand Toura, właśnie byli w Kolumbii i przyjeżdżali podobnymi mostami. Nie wiem, strzelmy sobie gdzieś tutaj w tej Kolumbii. Okej, byliśmy bardziej na północ, a przeciwnik odpowiedział Argentynę, więc teraz ładnie punktujemy i nawet punktujemy tak, że wygrywamy tą grę. Super! Pierwsza gra wygrana, więc bardzo dobrze dla nas, a my już sobie przejdziemy do gry numer 2. Znowu się sprawdzimy z tym samym przeciwnikiem. Czy teraz on zagra lepiej, czy my zagramy lepiej? Nie wiem, zaraz się przekonamy. Tylko czekajcie. Ruch prawostronny, duże ciężarówki. Taki trochę vibe Stanów Zjednoczonych. Chociaż ja bym bardziej powiedział, myślę o Ameryce Południowej, o Argentynie, tam gdzie przeciwnik był poprzednio, myślał. Nie wiem, spróbuję Argentynę, chociaż wydaje mi się, że to mogą być też Stany Zjednoczone, ale nie wiem, ja myślę o Argentynie i to takiej bardziej południowej. Strzelimy sobie gdzieś tutaj i się zaraz przekonamy, czy dobrze myślimy, czy źle myślimy. Okej, no nie była to Argentyna, było to Peru, a przeciwnik dał w Hawaje, więc dobrze dla nas, troszkę punktujemy. I idziemy już do rundy numer 2. A w niej na pierwszy rzut oka myślałem o Europie, ale to będzie znowu Ameryka Południowa albo Środkowa. Czy widzimy jakieś podpowiedzi większe? Brazylijską flagę widzimy, więc prawdopodobnie byłaby to Brazylia. I jakieś większe miasto moim zdaniem. Tutaj jakby koszulka Santosu. Tylko Santos to jest miasto, czy Santos to jest po prostu nazwa klubu? Zabijcie mnie, ale wam nie odpowiem. Mogę wam powiedzieć, że Neymar na przykład zaczynał swoją karierę w Santosie, ale nie wiem, może São Paulo spróbujmy sobie odpowiedzieć, albo Rio de Janeiro? Nie wiem, São Paulo damy. Okej, to była <laughs> bardzo dobra odpowiedź z tym São Paulo, bo jesteśmy bardzo blisko celu. A my już sobie idziemy do rundy numer 3. A w niej będziemy się znajdowali w Europie prawdopodobnie, chociaż nie, no a nie, Europa chyba to będzie. Tutaj czy coś widzimy? Białe rejestracje wszędzie. Czy na łódce widzimy jakąś podpowiedź? Ja myślałem o Wielkiej Brytanii, ale skoro nigdzie nie widzi... A może, czekajcie, może by to była Irlandia? Spróbujmy sobie tak odpowiedzieć.
No a jak nie, to Francja jeszcze, więc zobaczymy. Albo Francja, albo Irlandia. Jedno z tych dwóch. Czy widzimy, jaki jest ruch? No nie widzimy za bardzo. Ale zaraz się przekonamy, gdzie się znajdujemy. Okej, była to Irlandia, super. Bardzo ładnie punktujemy. I idziemy już sobie do rundy czwartej. I zaraz zobaczymy, gdzie się w niej będziemy znajdowali. Raczej w Europie. Rejestracje duże. Dla mnie taki trochę włoski klimat, nie wiem dlaczego. 20 na godzinę to raczej nic mi nie podpowiada. Jeszcze tak sobie szukam, patrzę. Nie wiem, ja myślę o północy Włoch, południu Francji albo Hiszpania. Hiszpania nie wiem gdzie, ale damy sobie we Włoch taką pierwszą moją myśl. Oj, niestety była to Rumunia, przeciwnik wiedział, więc ładnie sobie zapunktuje. No o Rumunii nie pomyślałem w ogóle tutaj. A my już sobie przechodzimy do rundy piątej. Na słupach widzimy, tak, to jest Japonia, tylko czy bardziej północ, czy południe, tego nie wiem. Damy po prostu środek. Gdzieś bliżej Tokio, zgadujemy. Tu jeszcze tak patrzę, nic nie widzę. Dobra, czekamy na to, aż przeciwnik odpowie. Jeszcze tak się rozglądam, ale nie, chyba nie było nic, co by nam mogło podpowiedzieć. Okej, byliśmy troszkę wyżej niż zaznaczyliśmy, ale mamy my przewagę. Punktów przeciwnikowi jeszcze zostało 1500, więc może uda nam się wygrać drugą grę z nim. A w rundzie szóstej... Czy tu coś widzimy? Długie białe rejestracje. Domostwa drewniane. Nie wiem, mam takie... Trochę myślę o Afryce, a trochę myślę o dawnym Związku Radzieckim. I nie mam bladego pojęcia, wiecie, które to z tych dwóch może być. Czy tutaj coś widzimy z tych ludzi? Ludność się wydaje, jak by była Afroamerykaninami, więc raczej by nam to podpowiadało Afrykę, ale ten vibe mi tak do Afryki trochę nie trochę pasuje, ale bardziej myślę o Związku Radzieckim dawnym. Nie wiem, strzelimy w Afrykę, ale to może być bardzo durny strzał. Damy sobie może Senegal. No, tak jak mówiłem, to był durny strzał. Ale na szczęście przeciwnik też pomyślał o Afryce, więc tyle dobrego dla nas.
Tutaj ludność mnie zmyliła, a my już sobie przechodzimy do rundy siódmej. Esteban. To będzie na pewno Ameryka Południowa. Albo Środkowa, to nie na pewno jednak. Domy nieskończone, to mogłaby być Boliwia. Ale czy na 100% tak będzie, to nie wiem. Durango. Jest taki samochód Dodge Durango, ale on jest z Ameryki Północnej, a to na pewno nie jest Ameryka Północna, to znaczy Stany Zjednoczone. Jeszcze tutaj tak patrzę, no nie widzę. Nie wiem, Kolumbia raczej nie, bo byłyby żółte rejestracje, gdzieś pewnie byśmy widzieli. Czy widzimy jeszcze jakiś znak? Krzyża nie ma na znaku, więc Kolumbia, Brazylia odpada. Nie wiem, trochę myślę o Meksyku teraz, ale nie wiem, spróbujmy może z tą Boliwią. Co nam szkodzi? Raczej odpaść nie odpadniemy, przeciwnik też raczej nie wie, gdzie jesteśmy, więc może a nuż się uda. 4 sekundy i się dowiemy. Okej, to był jednak Meksyk i <laughs> jednak raczej chyba przegramy tą grę, a nawet na pewno damy przeciwnikowi GG. A my już sobie przejdziemy do kolejnej gry. Czy znowu będzie ten sam przeciwnik, czy może teraz nam znajdzie innego? Okej, już jesteśmy, gramy z panem Geckiem Martinem z Chorwacji, jak dobrze widzę. I będziemy... O, przeciwnik ma dosyć wysokie punkty, ale my jesteśmy w Polsce i ciekawe, czy przeciwnik to wie, ale gdzie są kamianki, to mnie zabijcie, a wam nie powiem. Mi to tak bardziej wygląda na Polskę gdzieś może bliżej Białegostoku, Lublina. Damy sobie gdzieś tu po prostu. <laughs> Ludzie, czy wy to widzicie? To był kompletny strzał, naprawdę nie wiedziałem, gdzie są Bratkowo czy inne wioski. Ale bardzo ładna odpowiedź z mojej strony, a my idziemy do rundy numer 2. I ona będzie w Azji. Tutaj widzimy alfabet, jakby, nie wiem, Tajlandia mi się kojarzy z takimi literami, z takim alfabetem, ale to chyba, dobra, spróbujmy Tajlandię, nie będziemy przedłużali, nie wiem, strzelmy sobie gdzieś tutaj w tej Tajlandii. Chociaż to też może być Kambodża, może być Bangladesz, tak jak widzimy. Więc no niestety punktów nie zyskujemy. Przeciwnik oddał strzał w Indię. A my przechodzimy do rundy numer 3. I w niej się znajdujemy na jakiejś tamie, całkiem dużej tamie. I to mi się trochę kojarzy ze Stanami Zjednoczonymi, nie wiem czemu, i to tak bardziej gdzieś z północą, może nie tak z północą, ale gdzieś może tutaj.
Spróbujmy tak odpowiedzieć, zobaczymy, czy dobrze myślę. Chociaż czy to mogłaby być Europa teraz tak jeszcze patrzę? Nie, chociaż wiatr. Nie wiem, nie mam pojęcia naprawdę, gdzie to może być. Nie zdziwię się, jak to będzie Europa. No właśnie, o tym mówiłem, to była Portugalia, ja dałem Stany Zjednoczone, więc troszeczkę pomyliłem kontynenty, no ale się zdarza, prawda, nawet najlepszym. A my już idziemy do rundy czwartej i w tej rundzie chyba już kiedyś w niej byłem, mi się wydaje. Nie, mam takie flashbacki, jakbym tutaj już kiedyś był, tylko na movingu i to chyba była, mi się wydaje, że Szwajcaria. Nie wiem, zaznaczymy sobie gdzieś może tutaj. Wydaje mi się, że tutaj w tej stodole stało Subaru na niebieski, takie niebieskie Subaru. Ale nie jestem pewny, tak tylko mi jakoś świta. A my idziemy do rundy piątej. I ona będzie prawdopodobnie, a nawet na pewno gdzieś w Azji. I ja bym powiedział, że to mogłyby być Indie, Bongur. Czy tu coś widzimy? Nie za bardzo. Nie, no to są Indie na 100%. Tylko gdzie w tych Indiach? Nie wiem, może Nowe Delhi damy sobie bliżej. Dobra, spróbujmy, zaryzykujmy. Musimy troszkę przyryzykować. Okej, no mogliśmy dać troszkę niżej, to byśmy mieli więcej punktów. Ale ważne, że cokolwiek punktujemy i idziemy sobie do rundy szóstej. I w tej rundzie Salt Lake City, czyli to będzie gdzieś bliżej chyba tutaj, prawda? Lake Michigan, czyli byśmy byli w Michigan, myślicie? Damy sobie może środek. Tu jeszcze tak patrzę. Dobra, spróbujemy tak. W Stanach Zjednoczonych. Ale zaraz się przekonamy, czy dobrze myślę, czy nie do końca. No nie do końca dobrze myślałem, a przeciwnik odpowiedział dobrze. Pomyliłem po prostu jeziora w Stanach. Dajemy przeciwnikowi GG, dziękujemy za grę, a ja wam bardzo chciałem podziękować za oglądanie. Liczę na to, że odcinek wam się podobał, liczę na to, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się gorąco, do usłyszenia, cześć!